Pamiętacie Furbiego? Teraz wrócił. Nie, nie, nie zdążyliście go nakarmić, więc teraz wrócił po wasze mięso. A tak serio. Hej, z tej strony Voltron Gamer. Przepraszam za ten cringe'owy wstęp. Dzisiaj gramy w Tattletail. To jest gra taka, taki horror o jakby takim ala Furbim i się trzeba nim opiekować, czy coś tam robić, nie wiem. No to yy, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i bla bla bla. Nie, wiecie, wiecie sami, wszyscy youtuberzy tak gadają, więc no, nic się nie zmieniło. Yy, anyways, new game klikamy i będę tłumaczył, jak będzie coś yy, po angielsku. Yy, grudzień dwudziesty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, pięć dni przed świętami. Uch, no to mogłem to w sumie nagrać na święta, no ale... W ogóle ta grafika w tej grze wygląda jak w jakiejś... Jezus Maria. Wygląda jak w jakimś starym telewizorze, takim właśnie, o takim kwadratowym. I na naszym celem obecnie jest otworzenie naszego prezentu świątecznego wcześniej. Może być to taka ala mini se... O! Jak biegam, to jakiś głośniczek, czyli że będę musiał być cicho. Ale dobra, naszym zadaniem jest... Jezus Maria, jak to jest creepy. Yy, trzymaj shift, żeby biec. Yy, ostrożnie, bo to robi, bo to robi dźwięk. Obserwuj ikonkę na yy, właśnie ten megafon, co pokazuje. Co to był za dźwięk? Okej. O! Zgaduję, że to jest nasz prezent. Nie, nie, łat-, nie, nie, nie trudne było go znalezienie. Otwieramy. <gasps> Czy to najnowsza zabawka o nazwie yy, nowy gadający Tattletail? Elo śmierdzielu. Jezu. Ej, jak oni to... O. Yy, daj mi przysmaka. Ja naprawdę jem. Yy, to jest prezent dla ciebie. On, na, on naprawdę sk- składa jajka. Czym jesteś?
Me Tattletail, me love you.
Yy, jestem Tattletail i cię kocham. Okej, trochę...
Happy birthday!
Nie mam dziś urodzin. Yy, co był za dźwięk?
Me love playtime with you.
Zamknij się, Jezu. O, i na górze są te. Muszę mu jedzenie dać obecnie. Na górze są pokazane te yy, jego, jego statystyki, no.
<laughs>
Co robi szczetka do tej...
Tattletail, that's me.
Dlaczego on taki głośny jest?
<laughs>
I muszę go znowu do prezentu odłożyć.
Ah, me tired.
Ci- Nic nie widzę.
It's dark.
O, on się boi ciemności, bo wykrzyczał It's dark, jest ciemno.
Tattletail go night-night.
E, naprawdę złożył ktoś tu jajko. O. Pogryzione jedzenie psa. E, Ek, ek dwa. A to my mamy jajka tu szukać.
Ah, be tired.
Są takie jakby znajdźki, zamknij się już. Do pudła. F NAF? Nie, dobra. A jak chcecie, żebym nagrał F NAFa, no to dam ankietę następnym razem. Idź do łóżka, to jest moje obecne zadanie. Fajnie, że wszystko widać. Podpowiedź nie... Od... Dlaczego drzwi są otwarte? O jajeczko. Y, fuj, kłaczki. Nie chcę kłaków, fuj. Nie da się zamknąć drzwi, nie da się. O, jajeczko kolejne. Może tutaj poszukamy w tym pokoju trochę tych jajek. Zamknąć się tam, ty telefonie głupi. Tu się nie da wejść. No dobra, to no idziemy spać. Dawno nie nagrywałem, by the way. Znowu cztery dni przed świętami, nie będę już tego pierwszego, bo to jest wszystko to samo. Coś robi jakiś dźwięk i muszę sprawdzić, co ten dźwięk robi. To brzmi jak jakaś pralka albo mikrofalówka. Albo jakby coś się piekło. Ej, no coś ewidentnie z pralką jest nie tak. O, jajko. Y, reszta jakaś. Dobra, już, już otwieram, Jezu. To dlatego były takie dź-, dźwięki, jakby coś tam było twardego w środku. O. Przez chwilę myślałem, że to jest jajko, ale to jest kurz.
Me dizzy. <laughs> La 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 ga da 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 dee da da la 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 ga da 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 dee da da.
Ojeju. Zamknij się. Już cię ładuję, no. Skończ wyć, menelu jeden głupi. Zamknij tą japę.
<laughs> Playtime for me, big fun.
Muszę coś zniszczyć w tym domu. W ogóle task, nazwa taska, nie? Pobawmy się trochę. Znajdź wazę, z którą można się pobawić.
Let's play a game.
Jej!
Tattletail, that's me.
O nie. O nie, światło, światło. Yy, right click, żeby...
Ah!
O! Ale fajnie! Ale fajna mechanika latarki, tylko tak dziwnie widać. Co to? Co to było? O, jajeczko. Frytka. <laughs> Frytka! Frytkę ktoś w jajeczku dał.
Tattletail go night-night.
Chowaj się i się zamknij. Muszę iść do łóżeczka. Idziemy do łóżeczka. Czy to jest teraz takie coś, że jak otworzyłem jeden raz, tak jak ta? Nie, otw- nie, nie odbieram tego. Już wywalone mam. Dobra, idę spać. Nie wiem, ile już nagrywam, ale coś zaraz chyba będę kończyć nagrywać, bo no. Tak, bo tak. Bo dziś, bo mało czasu mam na nagrywanie, naprawdę mało czasu. No to teraz zróbmy sobie tą noc. Coś robi podejrzany dźwięk, ja muszę sprawdzić, co to tak robi. Naprawdę się boję. Jajeczka. Włosy lalki. Ile jajeczek? Martwy żuk. Zniszczona kredka. Yy, zagubiona ta. Yy, znaczy zgubiony yy, ten... Jezus Maria. To jest chyba ta mama. Zgubiony kolczyk yy, i... Co to jest? Tipsy czy coś? Zamknij japę. Jezus. Muszę załadować tą kasetę. A co jak tego nie zrobię, no? Łyso ci teraz, babo? Dobra, muszę, no.
The children thought that Mama would never find them as long as she couldn't see them.
Mama myślała, dzieci myślały, że mama ich nigdy nie znajdzie. Dobra, zamknij japę już.
Turn the page.
Muszę znaleźć Tattletaila.
But Mama could still hear the children. The pitter-patter of their little feet led Mama right to them.
Halo? Halo, Tattletailu?
Turn the page.
Halo?
Then Mama found the children, every last one, and put them right back to bed.
Halo?
Słyszę go. No to ja myślę, że my tu skończymy, bo naprawdę już mi się nie chce. Bo ogólnie mało czasu mam na nagrywanie, a to będzie chyba długie szukanie tego. Zgadzasz się, mamo? Zgadza się. Widzicie, widzowie, więc yy, dajcie znać, jak będą komentarze włączone. Yy, dajcie znać, jak będzie, czy chcecie, żeby to była, żebym całą tą grę nagrał. Bo słyszałem, że jest jeszcze jakiś dodatek do tej gry, no to jak chcecie, to nagram obydwie te rzeczy. Więc no, ja się będę z wami żegnał. A więc widzowie, cześć!